Mili Państwo, kłaniam, witam w Światowym Dniu Bicia Rekordów proklamowanym przez Księgę Guinnessa. Tu przypominam, że pierwsza drukowana edycja Księgi Rekordów Guinnessa ukazała się w roku pięćdziesiątym piątym i z miejsca stała się światowym bestsellerem, a począwszy od roku dwa tysiące czwartego obchodzimy także specjalne, choć ruchome Guinness World Records Day. A ono każdego roku inspiruje setki śmiałków do podejmowania się kolejnych rekordowych osiągnięć, jako to miażdżenie arbuzów własnymi udami, w czym mistrzynią okazała się pewna dama z Ukrainy. Zaliczenie największej ilości rozbitych własną głową desek sedesowych w czasie poniżej jednej minuty, w czym mistrzostwo osiągnął pewien Amerykanin. Zgłoszenie największej liczby spinaczy do bielizny przypiętych do twarzy w jedną minutę, aż pięćdziesiąt jeden wpiął sobie w facjatę pewien Włoch. Wyhodowanie najdłuższej na świecie rzęsy z kolei powiodło się pewnej pani z Chin. Najwięcej kolejnych stopni schodów pokonanych na głowie ma za sobą pewien chiński atleta. Dokładnie rzecz biorąc, pokonał on rekordowe trzydzieści sześć stopni schodów piątego stycznia dwa tysiące piętnastego roku w chińskim mieście Yangzhou. Pobił wtedy, uwaga, swój własny wcześniejszy rekord. Najdłuższy pocałunek udał się pewnej parze z Tajlandii. Partnerzy całowali się przez pięćdziesiąt osiem godzin, trzydzieści pięć minut i pięćdziesiąt osiem sekund. Więc i my, i im, i wszystkim innym rekordzistom przesyłamy dzisiaj brylantowe buziaki prasa. Do Przekroju w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym napisała żona marynarza. Zaprosiłam dwie znajome. Była kawa, potem szampan. Przy szampanie rozmowa się ożywiła i zaczęłyśmy mówić o swoich mężach marynarzach będących aktualnie w rejsie. Od pewnego momentu rozmowę tę nagrałam i w chwilę potem odtworzyłam nagranie, żebyśmy mogły sobie posłuchać, a magnetofon był przygotowany na nagranie Abby, więc w dwie godziny później nasza rozmowa i tak miała być zmazana. Jedna ze znajomych poczuła się bardzo urażona, że ośmieliłam się sprawy, które nazwała intymnymi, zarejestrować na taśmie. Uważam, że znajoma nie posiada poczucia humoru, czy mam rację? A dzisiaj nagrywa nas i filmuje kto chce, czym chce i kiedy chce i nawet nie zapyta, czy na pewno aby mamy poczucie humoru. Historia kina podpowiada, że osiemnastego listopada tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego szóstego roku odbyła się premiera czechosłowackiego filmu pod pamiętnym tytułem Pociągi pod specjalnym nadzorem w reżyserii Jiříego Menzla. Reżysera pożegnaliśmy w tym roku. Była to przeniesiona na ekran powieść wybitnego pisarza czeskiego Bohumila Hrabala.
Ten uwielbiał przesiadywać całymi dniami przy piwie czeskim, więc niżej oprocentowanym niż nasze, na przykład w piwiarni Uchynku w Pradze przy ulicy Stuparckiej. Mawiał, no pić bez przerwy nie można, dlatego się dokształcam i dlatego piszę. Z tym, że pisał znacznie lepiej niż pił, co z podziwem kwituje namiętny czytelnik Wiesław Kot.